Wakacje to czas, kiedy wielu rodziców zastanawia się, czy jego dziecko gotowe jest do samodzielnego wyjazdu. Jak zaznaczają eksperci, nie powinno to być jedyne pytanie, jakie zadadzą sobie opiekunowie przyszłego kolonisty.
Najczęściej dylemat ten dotyczy rodziców dzieci w wieku od 6 do 9 lat oraz tych, którzy po raz pierwszy wysyłają swoje pociechy na samodzielny wyjazd. Rodzice powinni obserwować zachowanie dziecka w grupie rówieśników.
Przy wszystkich czynnościach codziennych mogą pomóc wychowawcy, natomiast w integracji z grupą rówieśników, w tym jak ono się odnajdzie, czy będzie bardzo tęskniło za domem, czy będzie brakowało mu opieki rodziców, no to już niestety wychowawcy tego nie zastąpią.
Warto jest zapytać dziecko, czy ma ochotę pojechać na kolonię. Nigdy nie wysyłajmy go na siłę, kiedy jest to potrzeba rodziców, bo nie mają co zrobić z nimi podczas wakacji. Czasem warto poczekać jeszcze rok, niż zapewnić dziecku złe wspomnienia.
Dobre są na początek również półkolonie, kiedy ono pół dnia spędza w gronie rówieśniczym, zwiedzają miasto, czy są inne atrakcje i potem wraca do domu. Natomiast robienie czegokolwiek z dzieckiem na siłę, to zawsze jestem przeciwna.
Jeśli dziecko zdecyduje się na samodzielny wyjazd, warto utrzymywać z nim kontakt. Jednak lepiej wybrać formę mailową niż telefoniczną, która wywołuje mniej emocji.
Dlatego, że telefon zawsze rozmowa się będzie kończyć. I dziecko będzie miało wrażenie, że to już koniec kontaktu z rodzicami.
Rodzaj wyjazdu też warto pozostawić dziecku. Ważne jest, żeby był on zgodny z jego zainteresowaniami. Organizatorzy proponują tradycyjne formy wypoczynku, ale też ukierunkowane kolonie sportowe, taneczne czy obozy przetrwania.
Coraz więcej jest kolonii czy obozów specjalistycznych albo z jakimś tematem wiodącym. Czasem to jest taka, powiedzmy, szkoła przetrwania, czasem to może być śpiew, taniec, różnego rodzaju warsztaty czy gry, ale widać, że i to jest charakterystyczne, że organizatorzy szukają tego magnesu, który przyciągnie dzieciaki, a jednocześnie który stanie się takim spoiwem, który łączy taki obóz czy taki wyjazd.
Zdaniem Tomasza Rosetta, sekretarza Polskiej Izby Turystyki, to wszystko jest ważne, ale dla rodzica najistotniejszy powinien być wybór zaufanego organizatora kolonii lub obozu. Jak to sprawdzić? Eksperci zachęcają do wejścia na stronę Bezpieczne kolonie i obozy.
To jest strona internetowa, która jest prowadzona przez taki międzyizbowy zespół, w którym Polska Izba Turystyki również działa i ten zespół zajmuje się właśnie wypoczynkiem dzieci i młodzieży. Tam rodzice mogą znaleźć podstawowe informacje na temat tego, jak wybrać organizatora, o co pytać, jakie podstawowe Zalecenia czy rozporządzenia powinny być przestrzegane.
Dla dziecka ważne jest to, by na wakacyjny wyjazd pojechał z kolegami i koleżankami, a miejsce wypoczynku było atrakcyjne. Z kolei dla rodziców na pierwszym miejscu jest bezpieczeństwo małego kolonisty.